Cześć, tutaj VDR, witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w World of Tanks i dzisiaj na początek mam dla Was T34, prawda? Zaskakujące. Niestety muszę pozarabiać trochę kasy, więc ostatnio gram bardzo dużo tym czołgiem. Zresztą zarobiłem trochę pieniędzy, kupiłem dwa czołgi siódmego tieru, Isa i Tigera, więc możecie się w najbliższym czasie spodziewać jakiegoś filmu o tych czołgach. Jeżeli już zacznę nimi grać, bo na razie stoją sobie w garażu i czekają na swoją kolej. No, mamy mapkę Urwisko. Jadę jak zwykle, nigdy nie jadę tym przepychaczem na A1, A2, no chyba że jest to kompania i taka jest taktyka, no ale generalnie jeżdżę sobie właśnie tędy, co teraz. I to różnie, raz naokoło, raz środkiem. Teraz pojadę sobie środkiem, no bo czemu nie? Ważne jest, żeby ten cypelek na E3, F3 zajęły medy jak najszybciej, bo to jest newralgiczne miejsce na tej mapie. Jeżeli tam staną medy, no to potrafią ładnie tłuc te heavy tanki, które jadą korytarzem na 1 i 2. Dobra, tutaj sobie może pojadę właśnie w lewo. Będzie ciężko, bo tam już widzę, jest trochę czołgów, nie zdążę do strzelić.
Do licha, nie przebiliśmy pancerza.
Zdążyłem, ale nie trafiłem. Tam jest dość dużo czołgów i ktoś mnie może tutaj przyuważyć, zacząć do mnie strzelać, no ale wtedy się schowam. Dość ryzykowna akcja, ale powinna się powieść. Jak widzicie, nadal używam na T34
Jedna z gąsienic uszkodzona.
nadal używam na T34 benzyny, która naprawdę poprawia jego mobilność i prędkość obrotu wieży.
Podobało się? Mam więcej. Straciliśmy gąsienicę.
To nie jest najlepsza trochę farta, bo trafił mnie tylko w gąsienicę, a mógł mnie trafić w kadłub, KW5, no i już nie pojadę na ten cypel, zwłaszcza że tam, jak widzicie, są dwa jakieś medy czerwone, pewnie typek z kimś.
Czołg unieruchomiony. Jeszcze raz i pójdzie w piach. Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej.
Na razie stałem sobie, podjadę jak najszybciej do tej górki, ona da mi pewną ochronę tutaj, żeby nie widzieli mojego kadłuba, postaram się wychylać tylko wieżę i kąsać ich na tyle, na ile będę mógł.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Mam nadzieję, że Arta mnie tutaj nie zabije, bo to jest bardzo prawdopodobne. Super, że się zatrzymał ten KW5.
To musiał poczuć.
Powinien się był schować zdecydowanie, a nie zatrzymywać się tyłem do mnie, no ale okej, jego sprawa. Dobra, może teraz tego Isa. Chociaż to nie, KW5 się schowało. Tutaj był gdzieś Ferdynand, który mnie trafił na początku. Oj, tam mnie bije. Bije jeden z tych medów. Lecę, no ale nawet go nie widzę, więc nic nie będę mógł zrobić. Dobra, spróbuję tego Ferdynanda zdjąć. O, stoi bokiem. Ajajajaj, ktoś mi go ustrzelił.
wcześniej, ale nic to. Mam mało HP, więc będę starał się tylko wychylać tyle, ile muszę i nie szarżować jakoś specjalnie. Strzał na ślepo, wiem, gdzie stoi, więc... Wow, 12 HP GW Pantera. Zobaczymy, co ten Tiger zrobi. Aha, wycelował mi w wieżę, bardzo fajnie. Naprawdę czasem można się nieźle pośmiać z graczy, którzy nie wiedzą, gdzie strzelać, bo widzicie, mógł strzelać w dowolne moje miejsce mojego czołgu, a wybrał sobie wieżę, najpierw patrzył się w kadłub, myślałem już, że nie przeżyje tego, a on sobie nagle wycelował w wieżę i... No i rykoszet, po prostu rykoszet. Dobra, pomalutku, pomalutku. Tam jest Pershing, to jest chyba nowe oznaczenie Pershinga, z tego co pamiętam. Mam problemy z myszką ostatnio, nie wiem, co się dzieje. Troszkę przerywa. Muszę ją chyba wyczyścić troszkę. Dobra, podjadę tutaj, spróbuję tego Tigera lub tego Isa trafić. O wow, znowu fart. Żeby mnie zabili. T34 tam wyjeżdża. Aj, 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 aj. Naprawdę sporo daje strzałów takich bez przycelowania, znaczy nie czekam, aż się wyceluje dokładnie na tym dziale, no bo trwa to dość długo. Ale przeważnie one wchodzą, tym razem jednak jest słabo z tym. Dobra, zaraz skończymy tego Isa, T34 go powinien wykończyć, tak jest. I tutaj Lew i IS 8 nas objeżdża. Muszę tam się odwrócić, a jeszcze może tego Panzer 3-4 machnę na strzał, jeżeli... A nie, to jest Panzer 5-4. Chciałbym mieć ten czołg, naprawdę. Szkoda mi, że zacząłem grać World of Tanks tak późno i nie miałem szansy, żeby zdobyć ten czołg, bo wydaje się naprawdę fajny. To jest takie połączenie, powiedzmy, Pantery i Panzer 4. Dobra, odwracam się teraz, bo stamtąd będzie nadjeżdżał ten IS 8 i Lew, z tego co pamiętam. Tu muszę być przygotowanym. Jest Lew, już mnie widzi, niestety. Muszę uważać, żeby nie dostać od niego strzała jakiegoś, bo mam 12 HP, nawet jak mnie trafi burzącym pociskiem, to mnie może zabić, chociaż pewnie na to nie wpadnie. Dobra, kadłub. Tak jest. 500 HP, no ciężko wylosować takie obrażenia na tym dziale, więc pewnie będą potrzebne dwa strzały, ale mam nadzieję, że ktoś mi tutaj trochę pomoże go zabić. Strzelę jeszcze raz, ale rykoszet za rykoszet. Wieża jest bardzo trudna do przebicia, zwłaszcza od przodu. Zalicza sporo rykoszetów lub strzałów za zero.
Ten GW Panterę. Widziałem, spojrzałem specjalnie, gdzie stoi. Jeżeli jedziecie za budynkiem, ktoś wyspotował wam czołg na przykład, to przybliżcie sobie po prostu, trzymajcie cały czas na nim cel. Jak wyjedziecie, to strzelcie w to miejsce. Naprawdę zdarza się bardzo często, że go traficie i zniszczycie nawet. Tyle, że trzeba dokładnie obserwować, gdzie jest ten cel i trzymać na nim celownik. Oj, dobra. Nie zdążył do mnie strzelić na szczęście. Isus mu nie żyje. Został jeszcze Tedek, którego widziałem w bazie wcześniej. No i ten IS-3, który jest na dole, który ma mało HP i powinni sobie z nim dać radę. Jak widzicie, miałem 12 HP i naprawdę sporo jeszcze tutaj zdziałałem. Wystarczy grać dość ostrożnie i wykorzystywać szanse. Generalnie moją przypadłością jest to, że jeżeli mam dużo HP, to gram dość agresywnie, cisnę do przodu, a kiedy mam mało HP, to zaczynam więcej kombinować i gra mi po prostu idzie lepiej. Tutaj jest gdzieś ten Tedek. Nie wiem gdzie dokładnie. O, już mnie widzi. To jest właśnie przewaga żarówki. Ja go nie widzę, ale wiem, że on widzi mnie, dlatego jeżeli mam 12 HP, no to nie mam zamiaru wyjeżdżać na tego Jagdtigera 88, bo on jest mnie w stanie zabić na strzał bez żadnego problemu. Gdybym nie miał te żarówki, no to jechałbym pewnie do przodu teraz i go starał się gdzieś znaleźć i dostał po prostu jakiś strzał od niego niespodziewany. Zaraz tutaj znowu podjadę, zobaczę, czy znowu mnie widzi, żeby się upewnić, że tam gdzieś stoi nadal. Tak jest, żarówka działa, czyli gdzieś tam ten Jagdtiger stoi, poczekam po prostu, aż Isu go właśnie wyspotuje i wtedy do niego dopiero strzelę. Nie udało się go przebić. Może jeszcze jeden strzał chociaż. Wow, arta. Jak mu przywaliła. Chyba arta, nie wiem. A i go lew sprzątnął. Dobra. Kasa zarobiona, najważniejsze, wygrana, całkiem niezła, pewnie jeszcze stalowa ściana, do tego dojdzie 107 tysięcy, super. Exp nie jest taki ważny już dla mnie, bo szkolę tą załogę, ale exp zawsze się przyda. Najważniejsze kredyty 107 tysięcy, 3 uszkodzone, 3 zniszczone czołgi i stalowa ściana. Głównie po tych strzałach w wieżę od Tigera czy od lwa pewnie. Dobra, to tyle na T34, a za chwilkę zagramy sobie Panzer 4. Dobra, siedzimy sobie już w Panzer 4. Panzer 4 to jeden z moich ulubionych czołgów. Tak więc dlatego dziwne, że dopiero teraz robię pierwszy filmik. Chyba nie było go do tej pory, z tego co pamiętam. Naprawdę lubię nim grać, bo ma mocne działa na piąty tier. Oj, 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 uważaj. Sorry kolego, ale muszę tutaj jak najszybciej dojechać do moją miejscówkę.
Jadę oczywiście dołem, nie pcham się na górkę, będę starał się wykorzystywać dziurę, która powstaje przeważnie w środku miasta i w jakiś sposób okrążyć przeciwników. Panzer 4, polecam ten czołg wszystkim, którzy chcą sobie znaleźć jakiś czołg do zarabiania, bo zarabia naprawdę ładnie i nawet na wyższych tierach potrafi zadawać jakieś tam obrażenia. Wiadomo, że jak nas wylosuje, chociaż teraz chyba to jest maksymalnie siódmy tier, na jakim że możemy być losowani, bo po tym patchu jest tak, że możemy być maksymalnie dwa tiery do góry losowani, więc będzie jeszcze lepiej się nim grało pewnie, bo siódme tiery no to już są czołgi, które jesteśmy tam w stanie poprzewijać, powiedzmy, nie zawsze od przodu, ale od boku zawsze. A czasem niestety czwórki rzucało na ósme, a zdarzało się, że nawet na dziewiąte tiery, miałem kilka takich przypadków, więc bywało, że ten czołg schodził po prostu na strzał. Jadę sobie szybko, nie ma tutaj zupełnie nikogo, z tego co widzę. Podzielili się na dwie grupy, czyli jedna pojechała pewnie na flagę, druga na górkę, więc spróbuję powoli objechać tych, którzy są na górce. Widzicie, to jest właśnie to, co mówiłem przy grze E50, że środek tej mapy w tym trybie zostaje po prostu pusty przeważnie. Czasem są tam jakieś niedobitki, jeden, dwa czołgi, ale zdarza się również tak, że jest zupełnie pusto. Tutaj zostały chyba dwa czołgi tylko na górze, więc to nie ma sensu. Zawrócę i pojadę tam na tory pomóc. Zwłaszcza, że 4-4 i nasza drużyna kapuje, więc może się zdarzyć tak, że ta bitwa się dość szybko skończy. Chciałbym zadać jakiekolwiek obrażenia, żeby coś z tej bitwy mieć. Panzer 4 bardzo ładnie zarabia. Z tego, co się mówi, oj, nieładnie. Z tego, co się mówi, mają mu podobno zabrać najlepsze działo lub je osłabić, tak jak robią to ze wszystkimi piątymi, powiedzmy, tierami. I tak samo jak KW1 zostało przesunięte do góry i podzielone na KW2, gdzie na KW1 nie można założyć najlepszego działa, czyli 107, czy Trolla nawet. Teraz zabrali 185 działo, więc całkiem możliwe, że i Panzer 4 dostanie jakiegoś nerfa, więc cieszmy się, póki możemy, póki ten czołg jest naprawdę dobry i ma świetne działo. Marder 2, Panzer 4. Tędy przez te wagony nie trafię raczej. Więc muszę tam przejechać na ten przejazd. Dużo czołgów tutaj jest. Jeszcze T49. Może jakoś między wagonami, ale nie. Dobra. Zobaczymy, kto się tutaj na mnie patrzy. Tamten Panzer 4 jest za domkiem. Dobra, Marder 2. Też fajny czołg, polecam. Zwłaszcza jako zabawkę, powiedzmy, bo to jest drugi tier, tak? Trzeci tier. T49 chyba AFK, trudno. Zabijemy go sobie.
No i na razie nie wiedzą chyba, co się dzieje, bo aż dziwne, że nikt do mnie nie strzela. Na Panther 4 mam jeszcze to dobre, że szkolę sobie na nim załogę na inne czołgi. Po prostu nabijam 100%, tam troszkę naprawy i potem przenoszę tę załogę na nowe czołgi niemieckie, które kupuję. Bardzo fajna taktyka, bo nie trzeba startować z załogą zupełnie zieloną na 75% powiedzmy. Dobra, 4 fragi. Jedziemy dalej. Ten KW1 najlepiej jakby na mnie poczekał, żebyśmy go wzięli z dwóch stron, bo jeżeli będzie walczył z nim sam, no to straci sporo HP, a ja później zostając sam na niego też mogę mieć problemy. Dobra. O, widać go tutaj. Nie udało się trafić. W dolny pancerz. Naprawdę, jak na piąty tier to jest świetne działo. Zwłaszcza jeżeli wylosuje was tak, że walczycie z nimi piątymi tierami, no to nie ma czołgu, którego nie przebijecie. Nawet szóste czy siódme tiery muszą się was obawiać, bo Panzer 4 to świetny snajper. Siatkę mam, jak widzicie, założoną na nim i za krzaczkiem potrafi długo być niewykryty i siać zniszczenie na całej mapie praktycznie. Zdarzyły mi się bitwy jeszcze w poprzednich patchach, że walczyłem z ósmymi tierami i naprawdę nieźle mi to szło. Głównie dzięki szybkostrzelności jego, no i celnemu działu. Takie, powiedzmy, radzieckie czołgi, które ładują po 10 sekund, to można w nie władować 3 strzały z dużej odległości, a oni potem strzelają, na przykład nie trafią, no to kolejne 3 strzały i to jest 900 HP na przykład, łącznie zabrane takiemu czołgowi. Jest Panzer 4. Muszę tutaj trafić. Dobrze, jeszcze jeden strzał. Ale mi się chyba schowała. Jadę tędy, bo widziałem, bo to są te czołgi, które wygrały na górce, więc było jasne, że pewnie się nie wrócą, tylko pojadą przez naszą bazę. Obaj stoimy na gąsienicach, co dla niego się za chwilkę źle skończy, bo mam dużo więcej HP. Tak jest. Jeszcze Hecer. Ajajaj, jak to mogłem nie trafić? To będzie siódmy frag, jak dobrze pójdzie. 140 HP, może na strzał? Nie, za 0. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że Arta go nie zabije. Dobrze, udało się. Dobra, 7 fragów, jak widzieliście. Nie byli to może zbyt wymagający przeciwnicy, no ale takich się trafia na tych tierach niestety, no bo duża część graczy zaczyna swoją przygodę z czołgami. 3,5 tysiąca expa, 37 tysięcy kasy na premium, co jest naprawdę fajne, zwłaszcza że naprawa mnie będzie kosztowała grosza, tak samo jak amunicja, pewnie ze 35 tysięcy zarobię na czysto na tej bitwie. Specjalista, medalu nie dostanę, no bo to są za niskie tiery na medal, ale zawsze to jest jakaś dobra kasa i rozrywka na piątym tierze. Naprawdę polecam wam ten czołg, jeżeli go nie zrobiliście albo go nie macie, to odkupcie, pobawcie się, bo fajnie się nim jeździ. Dobra, teraz niespodzianka. Za chwilę zobaczycie coś, co... Zobaczycie niespodziankę, którą wam przygotowałem. Tada!